Mężczyzna chciał dokonać niemożliwego dla kobiety, którą kochał. Wiedział, że zamierza się z nią ożenić i spędzić resztę życia, czyniąc ją szczęśliwą. Chciał, aby ceremonia ślubna była najlepszym dniem w jej życiu, a żeby to było możliwe, musiał dokonać cudu. Pan młody był niepełnosprawny i siedział na wózku inwalidzkim. Jednak aby ponownie spróbować nauczyć się chodzić, poszedł na fizjoterapię za plecami narzeczonej. Jedyny dobry rodzaj ukrywania się w związku. Musiałby nauczyć się chodzić od zera, jako dorosły mężczyzna. Coś, czego on i wszyscy inni nie byli pewni, czy będzie w stanie zrobić. Największym impulsem było dla niego wyobrażenie sobie swojej przyszłej narzeczonej, ogłuszonej do ciszy, gdy stoi przed ołtarzem. Chciał zobaczyć zszokowaną reakcję swojej nowej żony. Gwiazdą tej historii jest Kevin Taylor. Przeszedł przez ogromną ilość bólu, aby spróbować odzyskać zdolność poruszania nogami. I nie tylko poruszać nimi, a także używać ich jak kiedyś. Przyjmujemy za pewnik fakt, że jesteśmy w stanie wstać i poruszać się, kiedy tylko chcemy. Kevin chciał sprawić, by jego rumieniąca się panna młoda rozpłakała się z dumy. To, co zrobił Kevin, sprawiło, że wszyscy sapali. Niezdolność Kevina do chodzenia wynika z urazu, którego doznał trzynaście lat przed dniem ślubu. Miał straszny wypadek, w wyniku którego został przewieziony na pogotowie, a lekarze gorączkowo próbowali go uratować. Na szczęście życiu Kevina nie zagrażało bezpośrednie niebezpieczeństwo, ale stan jego nogi był zupełnie inny. Noga Kevina była złamana w kilku miejscach, ale co gorsza, w wyniku wypadku rozwinął się u niego również poważny problem z nerwami. Był to znacznie bardziej skomplikowany uraz niż zwykłe złamanie nogi. Nawet wtedy Kevin nie miał pojęcia, co się stanie. Złamana kość była w bardzo złym stanie. Lekarze opiekujący się Kevinem powiedzieli mu, że będą musieli podjąć drastyczne środki, aby upewnić się, że tkanka nerwowa nie rozprzestrzeni się na inne, ważniejsze części ciała. Aby to zrobić, musieli całkowicie amputować mu nogę. Tak poważna decyzja mocno uderzyła w Kevina, ale wiedział, że nie ma innego wyjścia, jak tylko usunąć nogę. W przeciwnym razie sytuacja będzie się pogarszać. Jego życie już nigdy nie będzie takie samo. Po amputacji nogi Kevin został oficjalnie skazany na wózek inwalidzki. Jednak pomimo ogromnych trudności i zmian w jego życiu, Kevin nigdy nie narzekał na sytuację, w której się znalazł. Nie użalał się nad sobą, starał się żyć tak normalnie, jak to tylko możliwe. Jego osobowość nigdy się nie zmieniła, a bliscy mówili, że utrzymywał wysoki nastrój, a jego osobowość była jeszcze jaśniejsza. Mówili, że Kevin, gdyby siedział na kanapie, nigdy nie dowiedzieliby się, że jest niepełnosprawny. Zachowywał się tak samo jak wtedy, gdy mógł używać obu nóg. W tym czasie Kevin poznał i zakochał się w Kim. Oboje widzieli tylko siebie i wiedzieli, że chcą spędzić razem resztę życia. Kevin oświadczył się Kim. Zaczęli planować ślub. Gdzieś w trakcie planowania Kevin wpadł na pomysł, że chce zaskoczyć Kim największym szokiem w jej życiu.
Wiedział, że droga będzie trudna i bolesna. Chciał udowodnić jej i sobie, że jest w stanie zrobić wszystko, co sobie zaplanuje. Bez względu na to, jak ciężkie były miesiące przygotowań do ślubu, Kevin skradał się za plecami Kim. W przeciwieństwie do większości powodów, dla których można coś ukrywać, rozumowanie Kevina było godne podziwu i inspirujące. Przez wiele miesięcy Kevin chodził na fizjoterapię. Terapia fizyczna miała na celu wzmocnienie jego górnej części ciała, aby mógł zostać wyposażony w protezę nogi i nauczyć się z nią chodzić. To było ogromne wyzwanie dla każdego, a jeszcze trudniejsze, kiedy masz taki limit czasu jak dzień ślubu. Kevin potrzebował wszelkiej pomocy, jaką mógł zyskać. Wiedział, że Kim kochała go dokładnie takim, jakim był. Jednak chciał czegoś więcej dla siebie i dla niej. A widząc, jak szczęśliwa była planując ślub, wiedział, że chce zrobić dla niej więcej. Chciał zmienić jej życie i swoje, będąc w stanie fizycznym stać i ponownie chodzić. Kim nigdy by się tego nie spodziewała, ale czy Kevin naprawdę mógł spełnić swoje marzenie i sprawić, by ten cud się wydarzył? To było o wiele więcej pracy niż kiedykolwiek się spodziewał, a przed nim było kilka przeszkód, których nie widział. Nauka chodzenia na protezie nogi nie jest tak prosta, jak wielu ludziom się wydaje. To wymaga miesięcy ciężkiej pracy, a jeśli nie zostanie wykonana prawidłowo, może doprowadzić do jeszcze większej liczby kontuzji. Kevin musiał działać powoli, jeśli chciał upewnić się, że robi postępy w bezpieczny sposób. Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebował, było odwrócenie jego podstępu w przeciwnym kierunku, poprzez próbę zrobienia czegoś zbyt szybko. Fakt, że Kevin w ogóle chciał to zrobić dla Kim, sprawił, że gest ten był dla niego o wiele bardziej znaczący i wręcz emocjonalny. Podczas fizjoterapii Kevin marzył o tym, jak zaskoczy Kim. Podczas ceremonii wyobrażał sobie moment, w którym ksiądz poprosi wszystkich o powstanie, a gdy panna młoda będzie jeszcze szła do ołtarza, on nagle wstanie. Ten cud był w zasięgu ręki. Trzeba było tylko popchnąć trochę dalej, ale nie za bardzo. Dzień ślubu rzeczywiście powinien być najlepszym dniem życia. W tym przypadku Kevin robił wszystko, co w jego mocy, aby Kim miała najlepszy dzień ślubu i najlepszy dzień w życiu. Wiedział, że podczas gdy wszystko inne będzie idealne, ponieważ zostało zaplanowane do perfekcji, chciał dodać wisienkę na torcie weselnym i oszołomić swoją nową narzeczoną. Poświęcenie Kevina dla Kim jest godne podziwu. Kim zakochała się w Kevinie w chwili, gdy po raz pierwszy go zobaczyła. Powiedziała, że jej uwagę przykuł jego piękny uśmiech i głośny śmiech. Nie widziała wtedy wózka inwalidzkiego. Nadal go nie widzi. Nigdy nie przeszkadzało jej, że Kevin miał pewne niepełnosprawności. Kim dostrzegała siłę w Kevinie. Jeśli chodzi o przygotowywania do ślubu, wysłali zaproszenia do swoich najbliższych. Dzień ślubu coraz bardziej zbliżał się. Kevin coraz bardziej denerwował się, czy uda mu się dokonać tego cudu.
Fizjoterapia szła dobrze, ale powoli. Kevin chciał zszokować wszystkich, ale najbardziej swoją nową żonę. Ciężką pracą i możliwościami chciał stanąć i chodzić dla swojej ukochanej. Bardziej romantyczny gest nie został jeszcze wykonany. Tylko jedna osoba wiedziała o planie Kevina. Był to jego drużba. Potrzebował kogoś bliskiego, kto pomógłby mu wymykać się na sesję fizjoterapii, a także pomóc mu zaplanować wszystko na ceremonii. To był moment, na który czekał Kevin. Po tylu miesiącach ciężkiej pracy i determinacji ksiądz wygłasza swoje uwagi, a Kim jest na szczycie ołtarza, aby zejść do Kevina i wymienić śluby na zawsze. Nagle Kevin wstaje. W tym momencie każdy jest w szoku. Kim natychmiast zaczyna płakać. Nie może uwierzyć w to, co się dzieje. Pracował tak ciężko i czasem nie był pewien, czy może to zrobić. Ale ostatecznie wygrał. Wszystko dzięki własnej determinacji. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ta historia Wam się podobała. Dajcie nam znać w komentarzu, co o niej sądzicie. Do usłyszenia już wkrótce.